Kochani, chcę tutaj wrócić do takiej rzeczy. Mianowicie, mówiliśmy tutaj o programowaniu. Ja tutaj wam nie będę opowiadał o sposobach programowania, bo to nie jest te zagadnienie. Kiedyś do niego może wrócimy. Natomiast co wam chcę powiedzieć? Chcę wam powiedzieć jedną rzecz, która jest zawarta w przesłaniu ze starożytności i trwa do dzisiaj. Nasze życie jest nazywane przez nas różnie, tak? Natomiast w starożytności było one nazwane teatrem. I wiecie co? Ten teatr jest tak niesamowicie, bym powiedział, przygotowany, że w teatrze są tak naprawdę trzy aspekty. I to powiem i chciałbym was z tym zostawić. Czyli jest ta osoba, która tworzy przedstawienie, ta osoba, która ogląda to przedstawienie i jest sufler.
Mhm.
I wiecie co? Każda z tych osób różnie odbiera te przedstawienie. I tutaj, czy to jest biologia, czy to jest psychologia, czy to są terapie różnego rodzaju, wszystko ma tak naprawdę korzeń właśnie w tym, bo w tym jest klucz tak naprawdę tego wszystkiego.